Hej, witam was w kolejnej recenzji noża i przepraszam za mój głos, ponieważ jestem trochę chory. Czy byłem, czy jestem dalej, nie wiem. Więc pewnie będzie dużo cięć, bo będę kaszlał co jakiś czas. <laughs> Bo jak długo mówię, to mi się zdarza. A dzisiaj recenzja tegoż maluszka, czyli Sanrenmu siedemset dziesięć. I, i tak, długość całkowita tego noża to sto sześćdziesiąt pięć milimetrów, więc jest to malutki nożyk. Długość złożonego to dziewięćdziesiąt cztery milimetry, a długość głowni to siedemdziesiąt jeden milimetrów. Więc jest dobrze, jeżeli ktoś chce mieć mały nożyk. Grubość tejże głowni to dwa i pół milimetra. Natomiast stal głowni i chyba całego noża to osiem C L trzynaście M O V. Klips w tym nożu nie jest deep carry, no ale mi to nie przeszkadza, jak komuś przeszkadza, to trudno. I nie można nic z tym klipsem zrobić, nic absolutnie. Nie można go przekręcić ani na drugą stronę, ani nawet tu. Nic z nim nie można zrobić. Teraz tak, waga tego maluszka jest już nieco większa niż mniejsza, ponieważ są to dziewięćdziesiąt dwa gramy. Waga, która jest na przykład jakieś, yy, no chyba to jest nawet równe trzydzieści gramów. trzydzieści gramów większa niż waga K-Bar Doziera. Ale jednak Sanrenmu jest cały wykonany z metalu, a K-Bar Dozier jest zrobiony tak, aby był właśnie jak najlżejszy. Aha, więc jak już mam tutaj K-Bar Doziera, to porównajmy go sobie do kilku noży. K-Bar Dozier, który jest no większy, ale nieco zbliżony sorry, rozmiarami do tego malca. Dalej jest Spyderco Tenacious, który jest już większy, i Ganzo G siedemset dwadzieścia, który jest dużo większy i nie mieści się cały w kadrze, bo kadr ustawiłem. Może się mieści prawie cały. Tak, żeby obejmował głównie Sanrenmu. E, teraz tak. Cena tego noża. Cena tego noża to pięćdziesiąt złotych.
Więc jest nieźle. Jak za tę cenę dostajemy naprawdę bardzo fajny moim zdaniem nóż. Jest wykonany cały z metalu, wytrzymały. No, jest to prawda ze stali M O V, takiej słabszej i słabiej zahartowanej, ale czego można było się spodziewać za pięćdziesiąt złotych około? No chyba niczego więcej. Nóż ponadto jest dostępny w kilku wersjach. Ta z pilniczkiem jest chyba najbardziej podstawowa i najbardziej popularna. Czy z pilniczkiem oczywiście. Um, ale jest dostępny w kilku wersjach, więc można sobie wybrać, jaki się tam chce. Design noża mi osobiście się podoba, ale no jest to też design ściągnięty z customowego noża z Sebenzy, jakiejś tam chyba tej najmniejszej, bo ona jest najbardziej zbliżona rozmiarem do tego noża. No ale jest. Teraz tak, moim zdaniem nóż ten jest wart swojej ceny. Czy jest wart wyższej ceny? No stu złotych aż tak bardzo wart moim zdaniem już by nie był, ale tych pięćdziesięciu, sześćdziesięciu jest. Jeżeli ktoś potrzebuje małego noża, który jednocześnie będzie dość solidny yy, i niedrogi, to może wziąć ten nóż. Oczywiście, jeżeli może wydać tylko pięćdziesiąt złotych. Bo jeżeli może wydać już trochę więcej, a mówię tu o koszcie rzędu stu dwudziestu pięciu złotych, to lepszą opcją będzie Khyber Dozier. Moim zdaniem oczywiście. Nóż naprawdę porządny, jak na swój rozmiar i wagę wykonany i cenę, przede wszystkim wykonany cały ze stali, a o-, otwierany obustronnym, co ważne, kołkiem, bo wcześniej o tym nie wspomniałem. Tutaj Khyber Dozier jest otwierany kołkiem jednostronnym. Chcemy go mieć z drugiej strony, musimy go sobie przekręcić. Tutaj mamy od razu z dwóch stron kołek. No i blokada to oczywiście frame lock. Blokada to oczywiście frame lock. I to jest moim zdaniem też jeden z większych plusów tego noża, ponieważ bardzo lubię frame lock. Moim zdaniem jest po prostu jedną z najładniejszych blokad. Sam nóż też nada się jako tak zwany gentleman's folder, bo jest mały, O, tutaj widać detentable, bo jest mały, zmieści się do kieszeni, nawet w garniturze czy w marynarce, do środka. I to chyba na tyle.